No, a my w Hokus Pokus. Dzisiaj placek cebulowy, ziemniaczek z pieczarkami, pieczarki zamiast skwarki muszą być. Kasza, surówka, wszystko za siedem złotych, ponieważ dbamy o linię, tylko degustujemy. Dobra, i pogadamy Hokus Pokus, Galeria Świętojańska. Akurat. Oj, jak to zrobić? Pokażemy wam stolik, czy co? No nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Jakbyśmy wam pokazali, jak śmiejemy. Pokomentowali trochę. A to ja nie będę widzieć potem, czy nagrywam znowu. Aj, to tak to jest. No widzę, widzę, że dzisiaj Barbórki, święto górnika, barabary. No i kolejny frajer spod bramki. Jakaś hiena dla wyświetleń dała się nabrać na urojenia przetrąconego Łukaszka. Ops. Żeby tak było widać, jak ja pszniejem. Dzisiaj jego urodziny, jak się chwali, także no wiecie, taki prezent na urodziny, że kolejna sprawa sądowa będzie z tego, że chodzi chory psychicznie człowiek i opowiada głupoty, bo przecież wszyscy dobrze wiemy, że to on próbował zarabiać na Kononowiczu, nic mu w życiu nie pomógł, tylko przeszkadzał we wszystkim. Cieszył się z jego śmierci cztery godziny, zbierał, żebrał o donaty, o wpłaty od widzów w dniu jego śmierci. Także próbował zamiast mu pomagać monetyzować jego śmierć, nieszczęście, choroby. No dręczył go po prostu, to jest największy kat. Oszust, oprawca Krzysztofa Kononowicza zdecydowanie przyssał się do niego. Tak jak najpierw był katem, pasożytem, kleszczem Meksykana, a potem został katem, kleszczem Majora. To jest w ogóle śmieszne na przykład, że ten yy, frajer spod bramki, nie no, nawet nie spod bramki, zwykły frajer po prostu. Gorzej, hiena cmentarna dla wyświetleń z kanału Nic nie wiem i się nie dowiem. Powołuje się na tego chorego psychicznie człowieka, który ma wyroki prawomocne sądowe za pomówienia i nie wspomina ani słowem na przykład, jak on okradł Majora właśnie, ta szmata, ten złodziej, Łukasz W. Major trafił na izbę wytrzeźwień, a ten przetrząsał mu telefon. No nie, więc te wszystkie bzdury które on opowiada, mówię, to dotyczą jego. No, bardzo sprytnie można się domyślić, o co chodzi, jak on opowiada to ze szczegółami, to opowiada, przypisując to innym oczywiście, nie? Bo to jest ta choroba psychiczna, wyparcia. To dotyczy tego, co on sam robił, nie? Więc obejrzę sobie te dwie godziny jęków. W ogóle strasznie wygląda na tym zdjęciu. Nie wiem, jak to zrobili, ale Krzysiek tam wygląda na najmądrzejszego tak z twarzy w tej miniaturze, a ten wygląda jak zeszczany menel, nie? Także no, jedna wielka tragedia oczywiście, która zbliża nas niewątpliwie do nieuniknionego finału, czyli konsekwencji. Konsekwencje będą takie, że nie można nikogo bezkarnie pomawiać w internecie. Czasem trwa to dwa lata, tak jak w przypadku Sławka, który założył do przetrąconego sprawę w sądzie i w końcu ją wygrał. I kolejne wyroki w toku. Jeszcze jest postępowanie w prokuraturze dotyczące tych urojeń i fałszywych zawiadomień, nękania w mopsie Kononowicza, które wprowadził właśnie przetrącony Łukaszek. Za pieniędzy, nie ukrywajmy, to robił. Tylko i wyłącznie to było jego motywacją. Nikomu nie pomógł, tylko przeszkadzał. Jeszcze też wyjaśnię jedną kwestię, bo wczoraj jak byłem na szkoleniu, to tak jednym okiem, jednym uchem, trochę z nudów sobie podsłuchiwałem, podpatrywałem live Bogusia Szczocha spod prokuratury i ktoś tam na czacie napisał, że mm, on jest dziennikarzem jak ja, więc muszę tu sprostować. Dziennikarzem żadnym nie jest. No to przynajmniej tak jak nieszczęsny, który miał odwagę powiedzieć, że on nie jest dziennikarzem, tylko media workerem, czyli takim wyrobnikiem po prostu medialnym. Dziennikarz to jest ktoś, kto na przykład tak jak ja od dwa tysiące szesnastego roku posiada wpis w rejestrze czasopis w Sądzie Okręgowym w Białymstoku, stron internetowych i białystok i kropka białystok kropka p l, że jestem redaktorem naczelnym. To, że ktoś pracował w mediach, w gazecie, ale nie przestrzegał prawa prasowego, które na przykład wymaga, że jak pisze się artykuł o Kononowiczu, To trzeba z nim porozmawiać. A Szczochowi akurat na tym nie zależało, bo to jest notoryczny kłamca, który po prostu kłamie dla wyświetleń. Więc żeby uatrakcyjnić te swoje kłamstwa, on sam je wymyśla i jemu prawda, czyli rozmowa z Kononowiczem, akurat po nic nie była potrzebna, bo on rozmawiał przy mnie z Kononowiczem telefonicznie, ja mu zapewniłem taką możliwość. No i wyszło, że dokładnie pisze głupoty, że Krzysiek, tak jak to było możliwe, jest zadowolony z tej pomocy, którą otrzymuje. Cudów się nie dało zrobić. Przypomnijcie sobie te wszystkie, na przykład nawet do dzisiaj oni mówią, że gdyby Krzysiek otrzymał pomoc, ale Sławek, Mariola, kanał Mleczny Człowiek i wszyscy dookoła chcieli, żeby Krzyśkowi została udzielona pomoc przez państwo, tylko państwo tej pomocy profesjonalnie nie potrafiło udzielić. Była sprawa o ubezwłasnowolnienie. Biegła z Choroszczy stwierdziła, że oni w szpitalu w Choroszczy nie potrafią dla Kononowicza pomóc. Więc ona nie uważa, ona nawet uważała, to jest w aktach przecież, że pobyt Kononowicza na zamkniętym leczeniu w Choroszczy pogorszy jego stan zdrowia. No i niestety miała rację, bo zobaczcie, póki on żył w domu pod opieką kanału Mleczny Człowiek, to żył parę lat. Jak trafił do szpitala dwa miesiące, w jednym, w drugim, w jednym szpitalu nie płacili pracownikom, gryzł ich po rękach, wyrywał sobie wenflony, chciał wstać, iść do domu, chociaż nie mógł chodzić. Musieli go przywiązywać do łóżka. A jak trafił do hospicjum, to w ogóle czternaście dni zmarł w tym hospicjum, nie? Więc opieka akurat państwa no nie okazała się dla niego dobra. Także ci wszyscy ludzie, którzy wbrew opiniom lekarskim twierdzili, że jego pobyt w D P S-ie czy w szpitalu by mu pomógł i może do dzisiaj by żył, no są frajerami po prostu. Nie mają pojęcia o prawdzie, o faktach. Rozpowszechniają jakieś brednie, nie mające nic wspólnego z rzeczywistością. Tak jak Łukaszek, który żyje w świecie fikcji, założył kanał, gdzie chciał zarabiać na Kononowiczu, prowadzić jego live'y i wprowadza teraz w błąd dużą ilość tych ludzi, jak na przykład Daniel Midas, który tam twierdzi, że Kononowicz sam by mógł prowadzić kanał i sobie nagrywać. No właśnie, Danielu, nie byłoby niczego. Trafnie to podsumowałeś. Bez pomocy, bo on nie był w stanie sam prowadzić kanału. Dbać o zarobki, o monetyzację. Jak on coś nagrywał, to mówił takie rzeczy, że to w ogóle nie nadawało się do publikacji często. A już na pewno YouTube nie kwalifikowałby tych filmów do zarabiania na reklamach, nie?
Ciężko było jeszcze ten aspekt edukacyjny utrzymać, żeby ludzie widzieli, do czego prowadzi choroba psychiczna nieleczona, jak się ludzie zachowują. Do mnie dzwonili, pisali na przykład ludzie, którzy na podstawie tych filmów z Kononowiczem czy z Majorem odnosili to do jakichś swoich uzależnień, problemów, czy na przykład zachowań ojca, matki, ludzi bliskich z rodziny. To pomagało im zrozumieć te zachowania. Także te kanały, te filmy miały też aspekt edukacyjny. I tylko frajerzy się tam śmiali, czy uważali, że to jest tylko i wyłącznie robione dla beki. Teraz to, co hieny robią, to jest robione dla wyświetleń i dla beki. Z takich czubków jak Łukasz W. Przetrącony. Hmm, bo tak jak w przypadku Stonogi, szalony reporter, nomen omen, ile czasu film? No.